Będę teraz jechała do Santy, ale że mi się spieszy, to wsiadam na rower i bryknę do, do niej, będzie szybciej. Ale już wiem, czemu nie jeżdżę na rowerze w zimę, bo jest po prostu cholernie zimno. Ajajaj. Jejku, jejku, mamusia twoja przyjeżdża już jutro. Tak, kocie. To, kotełku, tak. Ojojoj. Och, jak mruczę. Okej, wiedziałam, że poszalałam trochę dzisiaj na tym rowerze, ale nie wiedziałam, że aż tak. Słuchajcie, tak dawno nie uprawiałam żadnych sportów, było mi tak przyjemnie się przejechać na rowerze. Ale wiecie, nowy rok, nowa ja, także wtedy będę miała czas na to, żeby, żeby uprawiać z powrotem jakiś sport. No ale to jest chyba jakaś przesada, zobaczcie tył. <laughs> Dzisiaj dosyć wcześnie, bo o szóstej trzydzieści e, poszłam do kotka, nakarmiłam i od ósmej trzydzieści byłam na telefonie z dziewczynami z mojej grupy, żeby ustalić coś co do pisania pracy, która się czym zajmuje i co jeszcze jest potrzebne. Także to już są ostatnie poprawki. Ja teraz będę pisała właśnie moją część i muszę się spieszyć, bo jest już po jedenastej, a o trzynastej mam zabukowane pranie. Jest tak zabukowane są pralki na te następne dni przed świętami, że stwierdziłam, że muszę się wcisnąć już teraz, dlatego że jutro będzie sprzątanie całego mieszkania i nie będę miała kompletnie czasu na to, żeby robić jeszcze dodatkowo pranie. A no, jak robię zwykle pranie, to nie zabieram się od razu za składanie tego prania, więc y, wolę to zrobić dzisiaj, żeby mieć dzisiaj dodatkowy czas na to, żeby poskładać jeszcze te wszystkie ubrania, y, pościel i tak dalej, i tak dalej. Także sprężam się z pisaniem teraz y, swojej części. Zestaw jest już naszykowany, czyli gorąca herbatka w dzbanuszku, żeby w razie co nie zabrakło i żebym nie miała wymówek, że muszę iść znowu do kuchni zrobić sobie herbatę. A zanim usiądę jeszcze do pisania pracy, to otworzę sobie swój kalendarz na dzisiaj. Okej. Dzisiaj jest dziewiętnastego grudnia i dziewiętnasty mamy tu. Szybko dzisiaj znalazłam. O, jakie ciężkie. Co to się tak otwiera ciężko? O Jezu. A. O, strasznie ciężko. Co tutaj jest? If your hands had a best friend, czyli krem do rąk. Ja mam wieczny problem w zimę, jeżeli chodzi o ręce. Mam taką suchą kompletnie skórę. Pomiędzy palcami jest strasznie czerwona, popękana. Na pewno się przyda. Nigdy kremów do rąk za mało.
No i znowu bawimy się w pranie. Powiem, że to jest jedna z rzeczy, których naprawdę nie lubię robić. Ech. No ale cóż, trzeba zrobić pranko. I zrobiłam aż raz, dwa, trzy, cztery prania. Wow. Tak mi się jeszcze nie zdarzyło. Troszeczkę nabroiłam. Poszłam robić pranie i zauważyłam, że jest nowa pralka. Mówię, genialnie, zmieszczę wszystko. Zrobiłam cztery prania. Cztery pralki i prania. No i jak patrzę, mówię, wow, ale ekstra, dodatkowa pralka. Wiecie, jaka była dzisiaj w ogóle kolejka, żeby zrobić pranie? Strasznie dużo osób robi teraz pranie przed świętami. I jestem taka zdziwiona, że w życiu nie widziałam tak zabukowanych pralek. No i tak podchodzę do tej pralki, wlewam proszek do prania, patrzę, a tam jest taka okrągła, niebieska naklejka z napisem: ta pralka jest tylko dla alergików i, i należy używać proszków do prania, które są bez zapachów, parabenów, czyli są bezzapachowe, yy, przezroczyste, bez żadnych kolorantów i troszeczkę nabroiłam, bo już było niestety za późno. Pranie się robi właśnie w tym momencie. I za piętnaście minut idę odebrać. I powiem Wam, że uciekałam tak szybko, żeby nikt nie zauważył, jakiego proszku do prania używam. Kończę na dziś. A, z paznokciami nie tak łatwo. Dzisiaj już pracę skończyłam i teraz już zasiadam sobie do komputera. Wypełniam kalendarz pomocy. Ostatnio bardzo dużo widziałam udostępnień tutaj tej Julci. Chyba dzisiaj przeznaczę pieniążki na Julcie. Nie wiem, czy przeznaczałam już pieniążki na Julkę, ale jest tutaj wiadomość właśnie, że stan Julki się pogorszył i że mm, obecnie Julka nie jest sama w stanie oddychać. Także trwa teraz walka o jej życie. Zachęcam Was serdecznie do przekazania pieniążków. Mam nadzieję, że, że uda się uratować córeczkę. Jeszcze nie wszystkie pierniczki zdążyłam powiesić, z tego względu, że to jest tak, słuchajcie, żmudna praca, bo niektóre zrobiłam po prostu za małe dziurki i muszę je przebijać jeszcze bardziej, a niestety, ale wstążka mi nie wchodzi, więc muszę to wszystko robić nitką. Dlatego jeszcze tego nie zrobiłam. Wzięłam się teraz za to, bo mam akurat czas, chwilę wolnego, także przeplotę je nitką i powieszę na choince, kiedy oglądam oczywiście vlogmasy Karoliny Ziętek. Czyż nie przepiękna ramówka, przepiękny wstęp?
A na śniadanko do herbatki przetwory babci.
Cudo. Oglądam dalej.
Dobra, mam nadzieję, że talerz mi... Dobra. Mam, miałam nadzieję, że mi talerz nie spadnie, ale wiecie co? Wolę nie ryzykować. Zawieszam sobie pierniczki na choince. I wyglądają przepięknie. Widać, pościel jest ściągnięta. Będzie czyściutka pościel na święta. No i nie tylko pościel będzie czyściutka, ale myślę, że przynajmniej połowa naszej szafy. Bo dzisiaj zrobiłam cztery prania, tak jak już wspominałam. I kolejna moja ulubiona część, czyli składanie prania. Jej! Także biorę się za to. Także składam ubrania i zaraz do Was wracam. Pranie złożone, mamy już godzinę osiemnastą bądź dziewiętnastą. I w moim planie na wieczór jeszcze jest oczywiście zmontowanie vlogmasa z dzisiejszego dnia. I chyba wybiorę się do sklepu po jakąś kolację. Może zrobię coś do jedzenia, jeżeli, jeżeli będę miała na tyle czasu. Dzisiejszy dzień był raczej taki spokojny, gdzie tak naprawdę głównie dzień dzisiaj ym, poświęciłam na pisanie pracy i, i poprawianie ewentualnych błędów, dopisywanie czegoś. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy bardziej żyję świętami, czy bardziej żyję ym, tym piątkiem, który jest jutro. Ze względu na to, że jutro na pewno znowu będę rozmawiała z dziewczynami przez telefon i czytała całą pracę od początku do końca, czy ma ona sens, czy czegoś brakuje, czy coś jeszcze trzeba dopisać. I chcemy zakończyć jutro, aby praca była gotowa do wysłania. Jednak mimo wszystko też spotkamy się po, ym, po świętach, po Sylwestrze, żeby pracę sprawdzić jeszcze raz i przeczytać wszystko dokładnie i dopiero wysłać. Ale jutro też jest piątek, ostatni dzień przed przyjazdem mojej rodziny, więc jutro czeka nas ogromne sprzątanie. A do tego mój chłopak ma znowu w pracy świąteczny lunch. Jak miał świąteczną kolację, tak teraz ma świąteczny lunch. Yy, więc też go nie będzie przez jakiś czas. Także mam nadzieję, że nie zostanę z tym sama. Błagam, błagam.
Ym, więc wiem, że czeka nas duże, duże, duże sprzątanie jutro i żyję tym piątkiem strasznie, bo próbuję zaplanować, ok, od czego zacząć? Mam zacząć sprzątać, co mam zacząć przygotowywać? Trzeba jeszcze zrobić jakieś zakupy. Troszeczkę tego jest, więc chodzi mi po głowie tylko i wyłącznie właśnie sprzątanie, wiecie, takie świąteczne sprzątanie, wycieranie wszystkich kurzy dookoła, pod kanapami, nie kanapami. Czyli czeka mnie jedno wielkie rengøring. Ogromne sprzątanie. Nie wiem, nie jestem jeszcze na to przygotowana dzisiaj chyba psychicznie, ale wiecie, zapuści się jakąś fajną muzykę i to sprzątanie na pewno będzie szło łatwiej. I tak, moi kochani, to by było na dzisiaj tyle. Kolejny dzień siedzenia w domu i pisania pracy, czyli kolejny dzień nic się nie działo, ale poczekamy do jutra i od jutra się zacznie. <laughs> Dziękuję, że obejrzeliście dzisiejszego vlogmasa. Zapraszam Was jutro. Pamiętajcie o zostawieniu kciuków w górę i o subskrypcji mojego kanału. Życzę Wam miłej nocki. Pa!